Moim i Państwa gościem jest Andrzej Szejna, wiceszef polskiej dyplomacji Nowa Lewica. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
25 lat temu, 12 marca 1999 roku w Independence w stanie Missouri w Stanach Zjednoczonych minister spraw zagranicznych Bronisław Geremek przekazał na ręce amerykańskiej sekretarz stanu Madeleine Albright podpisany akt przystąpienia Polski do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Tego dnia Polska stała się członkiem NATO. Pamięta pan ten dzień?
Może ten dzień <clears throat> jako taki nie pamiętam, bo byłem bardzo młodym człowiekiem, ale pamiętam wszystkie przekazy i historyczne nauki, które z tego dnia wyciągnęliśmy. Ja chcę tylko powiedzieć, że to jest sukces bodajże 7 premierów i 2 prezydentów, bo i pan prezydent Lech Wałęsa, oczywiście podpis swój pod tym złożył pan prezydent Aleksander Kwaśniewski, tak jak później oczywiście w kontekście Unii Europejskiej. Więc ja powiem tak, nie czułem wtedy jako młody człowiek, a miałem wtedy no, jednak 20 parę lat, wagi tej decyzji, ale dzisiaj jako...
A dzisiaj, ćwierć wieku później?
O, czuję ogromną wagę, patrząc na to, co dzieje się w Ukrainie, na to, jak nasze siostry i bracia w Ukrainie cierpią atakowani przez zbrodniarza Putina i Rosję. Powiem tak, dziękuję dzisiaj wszystkim 7 premierom, wszystkim ministrom spraw zagranicznych, panu ministrowi, no niestety nie jest już dzisiaj z nami, Geremkowi, ale i Skubiszewskiemu, panu prezydentowi Kwaśniewskiemu, panu prezydentowi Wałęsie za to, że wprowadzili nas do NATO.
Wtedy to był piątek i padły też historyczne słowa Madeleine Albright. Już nigdy wasze losy nie będą rzucone na stół gry niczym karty w pokerze. Tylko czy ćwierć wieku temu ma pan pewność, że te słowa rzeczywiście dzisiaj również są prawdziwe, biorąc pod uwagę zagrożenie, które no, jest definitywnie wskazywane ze strony Moskwy, to co może się stać w przyszłości?
Ja wierzę w te słowa. Przede wszystkim dyskutujemy dzisiaj o skuteczności artykułu 5, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. I ja wierzę, że ten artykuł będzie uruchomiony, kiedy będzie taka potrzeba. I minister Sikorski też słusznie wskazał, że tylko raz artykuł 5 traktatu, czyli jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, został uruchomiony. I dotyczyło to Stanów Zjednoczonych. I myślę, że Stany Zjednoczone, mądrzy politycy, tak, dokładnie tak, po atakach 11 września.
Po atakach 11 września.
Więc ja myślę sobie tak, no nie wiem, jak się rozstrzygną wybory w Stanach Zjednoczonych w listopadzie. Moje serce jest po stronie pana prezydenta Bidena, chociaż nie, jako wiceszef dyplomacji może nie powinienem tak się deklarować, ale też wierzę, że ktokolwiek byłby prezydentem Stanów Zjednoczonych, to my dzisiaj jako Unia Europejska, jako część paktu powinniśmy się przygotować na każde rozwiązanie, każdą ewentualność i wierzę też, że W tym kierunku idziemy.
Cieszę się, że pan wywołał temat wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, bo porozmawiajmy o tym chwilę w takim razie. Viktor Orban po spotkaniu z Donaldem Trumpem na Florydzie przekazał, że Donald Trump nie sfinansuje walki Ukrainy z rosyjską inwazją, jeśli zostanie ponownie wybrany na prezydenta. No i właśnie wobec takich słów, czy wiara w Sojusz Północnoatlantycki ma jeszcze sens, jeśli Donald Trump wróci do Białego Domu?
Nie chcę tutaj <clears throat> opierać się na czy autorytecie, ale na wypowiedzi kanclerza Niemiec Olafa Scholza, bo wiem, że jest popularne czy mniej popularne, ale powiedział coś mądrego. Powiedział, że bezpieczeństwo Europy nie powinno zależeć od tego, kto będzie prezydentem Stanów Zjednoczonych. I musimy iść w tym kierunku. Prezydent Macron nawet poszedł dużo dalej, co mnie bardzo mocno zaskoczyło. Uważam, że o jeden krok za daleko, bo jeszcze nie mamy takiej sytuacji, takiej potrzeby, że nie wykluczajmy wejścia wojsk NATO, wojsk Unii Europejskiej, chociaż nie mamy jeszcze wspólnej polityki bezpieczeństwa, to o tym mówię takiej pełnym tego słowa znaczeniu, ale jednak jesteśmy wszyscy w NATO i wsparcia Ukrainy. To znaczy jedno, musimy przygotować się na sytuacje skrajne, bo wtedy takich terrorystów jak Putin odstraszymy. I sojusz nie powinien być tylko sojuszem odstraszającym i defensywnym, ale powinien zmieniać swoją strategię, w mojej ocenie, na ofensywną. Ale to jest moja ocena Andrzeja Szejny, nawet nie wiceszefa dyplomacji, tylko wiceszefa polskiej lewicy.
Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski niektórych nieco zaskoczył swoją otwartością, choć nie był pierwszym szefem dyplomacji, który o tym mówił. Mam tu na myśli słowa o tym, że przedstawiciele wojsk NATO już są w Ukrainie, na co zareagowała propaganda Kremla, mówiąc, że no, dłużej nie mogli udawać, że tak nie jest. To były słowa na miejscu?
Oczywiście. Miałem <clears throat> do czynienia z podobną reakcją ze strony rzeczniczki Ministerstwa Spraw Zagranicznych.
No właśnie, Zacharowa też się odnosiła do pana wypowiedzi.
Tak, odnosiła się do mnie, kiedy powiedziałem, że serdecznie witam, jeżeli by doszło do tego. Zresztą już to się dzieje. Żołnierzy niemieckich na granicy Polski, wzmacniających naszą wschodnią flankę. Oczywiście rzeczniczka terrorystycznego rządu, czy można powiedzieć instytucji, jaką jest dzisiaj Władimir Putin, stwierdziła, że to jest w ogóle zamach na jakąś niezależność i tak dalej. Powiem tak, Radosław Sikorski bardzo skutecznie zmierza do tego, aby NATO zmieniało swoją strategię na strategię skutecznie odstraszającą Rosję. Pan Putin, nie wiem jak go inaczej nazwać, czyli Putin, liczy się tylko z siłą. Więc jeżeli NATO będzie jedną zwartą pięścią, która zagrozi, a jednocześnie nie będzie się wahała tej pięści użyć terrorystom takim jak Putin i jego Rosja, która przypomina czasy sowieckie, możemy się jako Polacy i inne narody czuć bezpiecznie. Jeżeli poczuje naszą słabość, zaatakuje.
Będziemy o Putinie jeszcze za chwilę rozmawiali, ale wróćmy do wydarzenia, które przed nami, kluczowego wydarzenia. Prezydent Andrzej Duda i premier Donald Tusk są już w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj historyczna wizyta w Białym Domu. Historyczna, bo nie często zdarza się, że i prezydent, i premier tego samego dnia w tym samym czasie goszczą właśnie w Białym Domu, rozmawiają z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Jakie są cele tej wizyty i czego pan się spodziewa? To będzie wizyta, która zakończy się nowymi kontraktami zbrojeniowymi, jakąś deklaracją, czy to będzie symbol?
Wydaje mi się, że <clears throat> tu nie chodzi o kontrakty zbrojeniowe tylko i wyłącznie, ale chcę przypomnieć, że duża część wydatków zbrojeniowych Polski to są zakupy, można powiedzieć, i zamówienia ze Stanów Zjednoczonych. I bardzo dobrze, bo to jest najnowszy i najnowocześniejszy sprzęt ofensywny i defensywny. Czy mówimy o symbolice? Tak, symbolika jest też ważna. Nie przypominam sobie, jako też dyplomata, polityk międzynarodowy, sytuacji, w której i premier, i prezydent kraju, którym mamy do czynienia z kohabitacją, czyli z jednej strony jednak pan prezydent pochodzi z obozu Prawa i Sprawiedliwości, a pan premier jest przedstawicielem koalicji 15 października, w tym Lewicy, żeby razem zgodnie, mądrze i można powiedzieć jednoznacznie przedstawiali stanowisko Polski. To wzmacnia naszą pozycję i to znalazło szacunek prezydenta Joe Bidena, a że to się dzieje 12 marca, nie jest przypadkowe, panie redaktorze. 12 marca to Polska, Czechy, Węgry i wejście do NATO.
Swoją drogą ciekawe, czy nasi sąsiedzi nam, myślę o Czechach, ale nie tylko o sąsiadach, również o Węgrach, czy oni nam tego zazdroszczą?
Nie wiem, czy zazdroszczą, ale gdybym ja był na ich miejscu, a nie jestem Czechem ani Węgrem, tylko Polakiem, to bym zazdrościł. <laughs>
Panie ministrze, a jaki będzie konkret po tej wizycie? Coś, z czym i premier, i prezydent wrócą do Polski i będą mogli powiedzieć, że tak, to właśnie osiągnęliśmy.
Myślę, że poczekajmy na oświadczenia wspólne pana prezydenta i pana premiera. Ja mniej więcej oczywiście
A będą takie? Będzie takie wspólnie? Prezydent i premier wygłoszą wspólne oświadczenie?
nie mam wątpliwości. Nie mam wątpliwości, że wygłoszą oświadczenia wspólnie uzgodnione, dlatego że oni jadą jako reprezentanci Rzeczypospolitej Polskiej i wydaje mi się, że będą działać wedle wspólnie uzgodnionych priorytetów, a one są jasne w sprawach polityki zagranicznej, bezpieczeństwa i w tym bezpieczeństwa energetycznego, bo o tym też trzeba powiedzieć, bo w kontekście, co pan pytał, była kwestia, rozumiem, energii jądrowej i tak dalej. Działają, można powiedzieć, wedle priorytetów, które są czyste, jednoznaczne i ja powiem panu, jestem bardzo z tego powodu dumny.
A czy według pana pomysł Andrzeja Dudy, który od jakiegoś czasu jest przedstawiany, ale dzisiaj, czy w ostatnich godzinach w Washington Post prezydent w swoim artykule postuluje już to w sposób otwarty, to znaczy, że państwa NATO muszą podnieść wydatki na obronę do 3% PKB. Czy to jest pomysł, który ma wsparcie polskiego rządu? Przypomnijmy, że Polska wydaje już w tej chwili więcej, jeśli chodzi o te nakłady na obronność.
No ale pan redaktor słusznie zwrócił uwagę, że my akurat ten warunek już spełniamy, więc pan prezydent Duda w mojej ocenie apeluje do innych krajów.
No tak, to zgoda. Tylko pytanie, czy pan jako przedstawiciel rządu to popiera i czy ma pan nadzieję, że to się uda w ogóle, bo wiemy o tym, że niektóre kraje miały problem ze spełnieniem tych 2% nakładów PKB.
Tak, popieram apel pana ministra Sikorskiego, który powiedział to bodajże 2 tygodnie temu. Generalnie to samo o podwojeniu tych wydatków i popieram apel pana prezydenta Andrzeja Dudy, dlatego że gdybyśmy rzeczywiście doprowadzili do sytuacji, w której wszystkie kraje Unii Europejskiej, już nie mówię o NATO, ale nawet Unii Europejskiej, wydawałyby na zbrojenie, a tak naprawdę na bezpieczeństwo w ramach co najmniej 3-4%, to dla Rosji będzie sygnał: nie odważ się zmierzyć z tym sojuszem. A w momencie, kiedy my będziemy się licytować, będziemy troszkę tutaj w jakiś sposób oszczędzać na bezpieczeństwie, Putin nie zawaha się. A Polska nie jest najbardziej zagrożonym krajem, bo pamiętajmy, jeszcze jest Finlandia, jeszcze jest Szwecja, jeszcze są kraje wszystkie bałtyckie. O nich musimy pamiętać i o nie musimy zadbać.
Panie ministrze, skoro kolejny raz Putin powraca w tej naszej rozmowie, to w weekend odbędzie się plebiscyt, bo trudno nazwać to wyborami. Właściwie Putin ponownie zostanie wskazany na stanowisko prezydenta. Czy Polska uzna wyniki tych wyborów i będzie uznawała Putina za prezydenta Rosji?
Panie redaktorze, Putin powinien zostać skazany przez Międzynarodowy Trybunał Na karę dożywotniego więzienia. I to jest moje zdanie. Ten człowiek nie ma prawa funkcjonowania nie tylko w polityce, ale w społeczeństwie demokratycznym, gdyż jest mordercą.
Ale będzie uznawany przez państwo polskie jako prezydent?
Nikt nie uzna, nikt nie uzna Putina. Za Putinem został wysłany międzynarodowy nakaz aresztowania. To przypominam to, przez Trybunał Sprawiedliwości się już nim zajął. Putin jest mordercą, jest terrorystą i nikt nie uzna wyboru terrorysty i mordercy na prezydenta Rosji, tak jakby nie uznał jakiegokolwiek kraju. To nie można w ogóle dyskutować. Ten człowiek codziennie morduje kobiety, dzieci i żołnierzy w Ukrainie.
To czym będą te tak zwane wybory w związku z tym?
Wie pan, trudno mi jest dzisiaj jakby odnieść się do obywateli w Rosji. Ja jej nie rozumiem, tak? Bo co innego mamy na przykład w Białorusi. W Białorusi mamy sytuację, w której większość obywateli jednak nie uznaje reżimu Łukaszenki. Chciałaby zagłosować inaczej. Ale Rosjanie jednakże głosują za Putinem i to robią to z pełną świadomością. Te wybory nie są nawet fałszowane w mojej ocenie. Są po prostu tak, można powiedzieć, intelektualnie zdeprawowani. Więc trudno. Wybierają sobie taki los i wybierają los taki, który powoduje, że Rosja stawia się na marginesie międzynarodowego życia politycznego, społecznego, gospodarczego i jeżeli w Rosji nie dojdzie do zmian demokratycznych, nikt nie będzie z Rosją rozmawiał. A kolejne sankcje, które dotkną, i chcę o tym powiedzieć, bo to jest bardzo ważne i do tego zmierza i pan premier, i pan minister Sikorski, wykorzystania zamrożonych środków, to jest 260 miliardów euro, mogą i muszą być przeznaczone na odbudowę Ukrainy i na dozbrojenie Ukrainy. Mówimy to o środkach rosyjskiego banku centralnego i przedsiębiorców, i oligarchów rosyjskich.
Kto w Europie mówi nie? Bo nie wszyscy się na to zgadzają i mimo, że to jest podnoszone, ten pomysł od jakiegoś czasu, no to nie ma jedności w tej sprawie.
Tak, to prawda, nie ma jedności, przekonujemy naszych sojuszników. No muszę z przykrością powiedzieć, że nie do końca jest jasne dla mnie stanowisko Niemiec w tej kwestii, ale miałem okazję rozmawiać z kanclerzem Niemiec z upoważnienia pana ministra Sikorskiego i czuję, że tu chodzi o bardzo prostą rzecz, więc taką, Iż musimy, kiedy już zamroziliśmy już te środki i chcemy je wykorzystać, postąpić zgodnie z prawem międzynarodowym. Bo to nie chodzi tylko o to, żeby ukarać Rosję, ale krótko mówiąc, te środki zająć tak, aby to było zgodne z traktatami. Wydaje mi się, że jesteśmy tego bardzo bliscy. Właściwie to już została taka decyzja polityczna podjęta. Mamy wsparcie właściwie większości krajów i Unii Europejskiej, i NATO i czuję, tak, to się uda i chcę tu też podkreślić, że starania ministra Sikorskiego, starania naszej dyplomacji w tym aspekcie są bliskie osiągnięcia celu.
Chce mi pan powiedzieć, że to się uda? To jaka jest ta perspektywa?
Bliska. To znaczy, przecież to jest mądre. Zwróćmy na to uwagę. Jeżeli mówimy dzisiaj i dyskutujemy o tym, jak zdobyć środki na przykład na dozbrojenie. Mamy kolejne koalicje. Jedna mówi o amunicji, o wojskach pancernych. Nadal jeszcze nie wywiązaliśmy się wobec Ukrainy z zobowiązania miliona pocisków 155 mm. No to przecież to jest mądre. Trzeba użyć zamrożonych środków państwa terrorystycznego Rosja, a to jest 260 miliardów, i kupić tą broń, odbudować Ukrainę za pieniądze agresora.
Mówi pan, doprecyzujmy, o środkach zamrożonych na kontach bankowych, tak?
To są środki na kontach bankowych oraz papiery wartościowe, tak.
I myśli pan, że to jest kwestia tygodni, miesięcy, kiedy będzie zielone światło?
Myślę, że tygodni. Myślę, że tygodni.
A kiedy rozmawiał pan z kanclerzem Niemiec w tej sprawie?
Jak mówię, to była rozmowa dosyć taka w ramach Partii Europejskich Socjalistów, która odbyła się w Rzymie 3 tygodnie temu, a nawet troszkę wcześniej. I chcę powiedzieć, że poczułem, można powiedzieć, ogromną odwilż w tej sprawie, ponieważ jedyna obawa, jaka istniała po stronie wielu krajów, ale też Niemiec, to była taka, żeby postąpić zgodnie z prawem. Czyli, krótko mówiąc, przestępców karać za pomocą prawa, a nie za pomocą bezprawia. Zresztą, wie pan, mamy ten sam problem w Polsce. Jak naprawić Trybunał Konstytucyjny, nie łamiąc konstytucji, którą wcześniej ci, którzy skonstruowali...
No to prawda, aczkolwiek chciałbym, żebyśmy tutaj postawili pewien mur, bo jednak przeskok pomiędzy łamaniem prawa, owszem, praworządności, a
Nie, ale myślę, że dla naszych widzów i słuchaczy to jest właśnie takie wytłumaczenie, że jeżeli chcemy naprawiać prawo, to musimy robić to zgodnie z prawem. I tylko o to chodzi.
tak jest. To jeszcze papież Franciszek, bo nie cichną reakcję na to po tym, jak papież mówił o, cytuję, odwadze białej flagi w kontekście Ukrainy. To są słowa, które wywołały zdziwienie, zaskoczenie, oburzenie. A pan co poczuł, kiedy usłyszał te słowa papieża Franciszka i co by pan powiedział papieżowi?
Mogę się wypowiedzieć jako wiceszef dyplomacji, że się z tym nie zgadzam zasadniczo, że papież albo jest prowadzony w błąd, albo nie posiadał właściwej wiedzy.
Bo nie posądzam go o brak empatii, a przecież tam giną kobiety, dzieci mordowane przez reżim Putina.
A może papież stoi bliżej, jest mu po prostu do Moskwy. Nie pierwszy raz o tym mówi. Widział pan takie kolorowanki, pokoloruj papieża w barwy rosyjskiej flagi. Może po prostu trzeba powiedzieć wprost, że Franciszek jest prorosyjski.
Ja nie chcę... Jeżeli pańska teza jest prawdziwa, to byłoby to straszne. Że papież, głowa Kościoła katolickiego, jest sojusznikiem mordercy Putina. Ale ja wciąż mam taką wiarę w człowieka i wiarę w papieża Franciszka, że przemyśli to, co robi i zmieni zdanie i stanie po stronie Ukrainy. I o to do papieża ja, skromny wiceminister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej, apeluję. Ojcze Święty, wycofaj się z tych słów i z tego myślenia. Dziś Ukraina potrzebuje pomocy. Dziś Ukraina potrzebuje wsparcia, a Putin potępienia i sądu, osądzenia i uwięzienia.
Panie ministrze, to na koniec jeszcze, zmieniając temat, afera wizowa. Wczoraj śledziłem to, co działo się w Sejmie, a zeznawał Jakub Osajda, były dyrektor Biura Prawnego i Zarządzania Zgodnością w MSZ, była też asystentka byłego wiceministra Piotra Wawrzyka. Czy pan w resorcie odnajduje jakieś ślady działalności afery wizowej i ludzi wokół tej afery?
Panie redaktorze, mnóstwo, tylko że jakby w tej sprawie chciałbym jednak wypowiadać się zgodnie z tym, co jest zgodnie z wiedzą prokuratury czy komisji śledczej, ale chcę podkreślić jasno, my zrobiliśmy bardzo ścisłą i bardzo precyzyjną kontrolę w MSZ-cie, żeby no wynika, że było wiele nacisków i chcę też z całą mocą powiedzieć, tu winy nie ponoszą konsulowie.
Co z niej wynika?
Oni raczej są ofiarami, na których naciskano, próbowano wymusić.
To kto ponosi tę winę?
Kierownictwo były MSZ-u z panem ministrem Rauem na czele. Jedni dlatego, że wiedzieli i działali, a inni dlatego, że zaniechali. Bo jeżeli pan dowiedziałby się na przykład o tym, że popełniono przestępstwo, jest pan zobowiązany do tego, aby powiadomić o tym prokuraturę. I wygląda na to, że oni tego nie robili, mając wiedzę. Ale niech to prokuratura rozstrzygnie.
A są jakieś zawiadomienia w ostatnim czasie złożone?
No przecież było mnóstwo, ale przecież było mnóstwo zawiadomień jeszcze w czasie kampanii. Nie wiem nawet, czy ja czasem nie podpisałem się po jednym z zawiadomień do prokuratury. Tylko dzisiaj prokuratura pod rządami pana ministra Bodnara zaczęła działać. A więc przeprowadza przesłuchania, śledztwa, jest komisja pana posła Szczerby, nadzoruje to ze strony Ministerstwa Spraw Zagranicznych pani ministra Dendys, Mościcka Dendys, Henryka. I chcę panu powiedzieć, doprowadzimy do wyjaśnienia tych spraw, ale mówienie przez pana Kaczyńskiego i innych polityków PiSu, że nic się nie zdarzyło, jest nieprawdą. Nie chodzi tylko o kilkaset łapówkarskich wiz, chodzi o setki tysięcy ludzi, którzy wjechali do Polski i nigdy, czy to ze względu na pracę, czy ze względu na studia w Polsce nie zostali. To były wielkie przekręty.
Mamy ostatnie minuty i mam takie poczucie, że no muszę o to zapytać. Dlaczego MSZ i czy to prawda, że obcięło finansowanie Biełsatu, jak mówi Agnieszka Romaszewska, która poinformowała o zmniejszonym o połowie budżecie stacji i stwierdziła, że to oznacza, cytuję, faktyczną likwidację w takim wymiarze, jakim znamy Biełsat.
Nie znam do końca tej sprawy, ale tak na gorąco, skoro pan zapytał, wydaje mi się, że musimy się odwołać do sytuacji, w której dużą część tego budżetu, który dzisiaj mamy, mówię o MSZ-cie, nie mówię o całym, ale też o całym krajowym, troszkę odziedziczyliśmy. Ja przypominam, że pan prezydent nam zrobił to z psikusa z budżetem, właściwie go starał się zablokować. My przejęliśmy budżet po poprzednim rządzie w dużej części. Mieliśmy bardzo mało czasu na to, żeby ten budżet zrekonstruować. Mówię tu już o MSZ-cie. Ja zostałem wiceministrem spraw zagranicznych 21 grudnia. Więc jakby to panu powiedzieć, te wszystkie sprawy, o których pan mówi, dotyczące finansów, będziemy dopiero tak prawdę mówiąc rozstrzygać w tym roku, kiedy możemy rzeczywiście.
Ale rozumiem, uważa pan, że Biełsat jest potrzebny i powinien działać.
Tak, oczywiście, że powinien działać, jest potrzebny, tylko tak jak mówię, mamy w wielu sytuacjach, tak jak afera wizowa, tak jak kwestie ambasadorów, których chętnie byśmy się niektórych pożegnali, niektórymi nie, bo są świetni.
Co prezydent blokuje?
Nie wiem, zobaczymy, będziemy składać wnioski. To jest kompetencja pana ministra Sikorskiego i pana premiera i zobaczymy, jak się prezydent będzie zachowywał.
Ostatnie zdanie. Czy spodziewa się pan, że obecny minister Radosław Sikorski będzie unijnym komisarzem?
To jest pytanie na zasadzie takiej, co ja bym chciał, tak? Jak ja to widzę. No, pan minister Radosław Sikorski jest wybitnym dyplomatą i pewnie warto byłoby, gdyby ministrem dalej pozostał, ale gdyby powstała funkcja komisarza Unii Europejskiej, wiceszefa komisji, który zajmowałby się kwestiami obronnymi, na co czego potrzebujemy, to wygranie tego, czy wysokiego przedstawiciela do spraw wspólnej polityki zagranicznej bezpieczeństwa, no to taki człowiek jak minister Radosław Sikorski byłby ogromnym atutem dla Polski. Ale wie pan, to jest tak, no, nie można być wszędzie. To jest jego decyzja.
No to będziemy o to dopytywali, bo musimy kończyć.
Na pewno jeżeli pan minister Sikorski zdecyduje się kandydować na najwyższe funkcje unijne czy europejskie, to ze strony, mówię tak jako wiceszef Lewicy dostanie pełne poparcie.
Andrzej Szejna, wiceszef polskiej dyplomacji, Nowa Lewica, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.